Czy wiesz, że samochody hybrydowe są już produkowane od 18 lat? Ich sprzedaż rośnie lawinowo. Dotąd kupiło je na całym świecie ponad 7 milionów klientów, a ostatni milion sprzedano zaledwie w ciągu 9 miesięcy. Ich popularność wynika z niezwykłej niezawodności. Pewien taksówkarz z Wiednia przejechał swoją hybrydą Toyotą Prius 1 milion kilometrów. Na większą sprawność hybryd wpływa m.in. zastosowanie silnika spalinowego pracującego w cyklu Atkinsona, który jest mniej obciążony i zapewnia lepszą pracę w zakresie średnich obrotów, co bezpośrednio przekłada się również na niższe zużycie paliwa. Na odkrywanie zalet niezawodnej i ekonomicznej jazdy zaprasza Toyota, światowy lider technologii hybrydowej. Czy myślisz, że akumulatory w aucie hybrydowym mają krótką żywotność i często się psują? To oczywiście nieprawda. Akumulatory w hybrydach są całkowicie bezobsługowe i nie są to takie same baterie jak w pilotach czy telefonach komórkowych. Komputer dba o to, by nigdy do końca się nie rozładowały, co w połączeniu ze sterowanym elektronicznie systemem chłodzenia i wentylacji zapewnia im długą żywotność. Z tego właśnie powodu producenci aut hybrydowych udzielają gwarancji na akumulatory na znacznie dłuższy okres niż na same samochody, nawet do 10 lat. Do odkrywania pełni możliwości użytkowych zaprasza Toyota, lider innowacyjnej technologii hybrydowej. Czy myślisz, że samochody hybrydowe, tak jak elektryczne, mają ograniczony zasięg? Nic bardziej mylnego. Hybryda łączy zalety auta elektrycznego i spalinowego. Działanie jej napędu można porównać do jazdy na tandemie. Przy wolnej jeździe miejskiej pracuje tylko jeden z kolarzy. W trakcie przyspieszania pedałują obydwaj. Przy dynamicznej jeździe silnik spalinowy odgrywa główną rolę, a elektryczny go wspiera. Baterie ładowane są podczas hamowania i wytracania prędkości. Cały ten proces odbywa się automatycznie, bez żadnej ingerencji kierowcy. Na odkrywanie zalet jazdy bez ograniczeń zaprasza Toyota, lider technologii hybrydowej. Czy wiesz, że różnica w cenie zakupu między samochodem hybrydowym a konwencjonalnym zwraca się już po 2 latach eksploatacji? Wystarczy przejechać od 30 do 40 tysięcy kilometrów, by niskie zużycie paliwa hybrydy zaczęło przynosić kierowcy czystą korzyść. Wynika to z tego, że hybryda spala około 4 litrów paliwa mniej na 100 kilometrów niż samochód z silnikiem benzynowym o porównywalnej mocy. Dodatkowo nie traci nic na użyteczności, ponieważ zasilające napęd baterie są umieszczone pod tylną kanapą i nie zajmują miejsca w bagażniku. Na odkrywanie zalet oszczędnej jazdy zaprasza Toyota, lider technologii hybrydowej.
Czy wiesz, dlaczego prowadzenie hybrydy jest przyjemne? Przy wolnej jeździe pracuje tylko silnik elektryczny. Do środka nie przedostają się żadne dźwięki z układu napędowego. Dzięki temu w stresującej jeździe miejskiej, na przykład w korkach, można zaznać pełni relaksu. Auto hybrydowe prowadzi się tak samo jak zwykły samochód, a automatyczna skrzynia biegów sprawia, że jazda jest bardziej płynna, elastyczna i oszczędna. Żeby jechać bardziej dynamicznie, wystarczy włączyć tryb Power. Na odkrywanie zalet komfortowej jazdy zaprasza Toyota, lider innowacyjnej technologii hybrydowej. Czy sądzisz, że samochody hybrydowe są drogie i kosztowne w eksploatacji? To kolejny mit. Napęd hybrydowy jest dużo prostszy niż konwencjonalny, a cena zakupu takiego samochodu jest porównywalna do jego odpowiednika z silnikiem diesla. Hybryda nie wymaga używania i wymiany podzespołów montowanych w autach z silnikiem spalinowym, takich jak alternator, sprzęgło, rozrusznik, pasek rozrządu, filtr DPF, turbina czy koło dwumasowe. Wymiana tych części jest bardzo kosztowna, a jeśli czegoś nie ma, to się nie psuje. Na odkrywanie zalet ekonomicznej jazdy zaprasza Toyota, lider innowacyjnej technologii hybrydowej. Czy wiedziałeś, że auta hybrydowe startują w wyścigach? Najszybsze bolidy startujące obecnie w wyścigach FIA World Endurance Championship to auta z napędem hybrydowym. Dysponują one mocą nawet 1000 koni mechanicznych, z czego połowa generowana jest przez silnik elektryczny. Najlepsze konstrukcje, hamując przed zakrętem, kumulują energię w baterii, aby oddać dodatkowe 500 koni mechanicznych mocy na wyjściu z zakrętu. Takie osiągi nie są i nie będą dostępne dla aut z napędem konwencjonalnym. Co więcej, tę samą zasadę działania napędu stosuje się obecnie w autach hybrydowych dostępnych w sprzedaży masowej. Do poznawania zalet dynamicznej jazdy zaprasza Toyota, lider przełomowej technologii hybrydowej.